Hailey Biber to amerykańska modelka, a prywatnie żona piosenkarza i aktora Justina Bibera. Znana jest amerykańskiej publiczności z licznych seriali. W Polsce jej osoba najczęściej pojawia się w kontekście męża, który zrobił karierę jako piosenkarz. Hailey Biber stała się przedmiotem wypowiedzi lekarza, chirurga plastyka. Doktor Barrett oznajmił, że dwudziestotrzyletnia dziewczyna przeszła szereg operacji plastycznych, poddała się między innymi korekcji nosa, podbródka oraz stosowała wypełniacze, mające na celu uwypuklenie kształtów twarzy. Gwiazda zbulwersowała się wypowiedzią lekarza. Biberowie wydali mocne oświadczenie, w którym stawiają lekarzowi ultimatum. Ma on skasować nagranie z internetu w ciągu dwudziestu czterech godzin lub wytoczą mu proces. Małżeństwo poinformowało, że lekarz posłużył się wprowadzaniem w błąd, zniesławieniem, oszczerstwem, postawieniem w fałszywym świetle, naruszeniem prawa do reklamy, naruszeniem praw autorskich, naruszeniem znaku towarowego i znaku usługowego. Para poinformowała, że jeżeli nagranie nie zostanie skasowane w terminie, będą przed sądem ubiegać się o odszkodowanie. Krzywdę, jaką miała spowodować wypowiedź lekarz, Biberowie wycenili na ponad milion dolarów. Hailey Biber poprawiła urodę? Lekarz zwrócił uwagę na kolaż zdjęć żony Justina Bibera. Modelka na przestrzeni lat przeszła drastyczną zmianę. Sama zarzekała się, że nigdy nie korzystała z dobrodziejstw medycyny estetycznej, a metamorfoza, jaką przeszła, to efekt dorastania oraz odpowiedniego makijażu. Dalsza część artykułu pod galerią. Doktor Barrett mówił w nagraniu, przyjrzyj się jej twarzy. Zwróć szczególną uwagę na nos, zanim zaczniesz mówić, że dojrzewanie lub cokolwiek innego zmieniłoby jej twarz tak drastycznie, poddał tym samym w wątpliwość naturalność procesów zmiany wyglądu gwiazdy.
Lekarz wskazał, że prócz nosa, modelka poprawiła sobie kształt podbródka, wypełniła usta oraz skorzystała z innych, drobnych korekt. Dzisiaj grzeje dwukropek jeden. dwa. Żądanie Bieberów wywołało burzę w internecie. We współczesnych czasach nikogo nie dziwią operacje plastyczne gwiazd. Wiele z nich wcale nie ukrywa, że skorzystało z usług chirurgów plastycznych i poprawiło kilka defektów w swoim wyglądzie. Jak myślicie? Czy Hailey faktycznie przeszła metamorfozę w procesie dojrzewania, czy jednak amerykański lekarz miał rację i gwiazda poprawiła to i owo? Źródło: Pudelek.